Znaczy, wie pan, panie redaktorze, to akurat jest uregulowane w sposób bardzo formalny. To jest tak, że jakby służby w sposób formalny rezerwują sobie ludzi i w momencie, kiedy jedna ze służb zarejestruje takiego, takiego człowieka, teoretycznie ta druga, czy trzecia, czy czwarta, prawda, czy jeszcze tam kolejna nie powinna mieć do niego dostępu.
Okej. Jasne.
Pytanie jest tylko, czy takie rejestracje są, nie są robione trochę na wyrost, prawda, czy nie są robione w sposób trochę hurtowy i tak dalej.
Okej. To ja bym nikt go nie dotknął, ale tak naprawdę jestem z agencji wywiadu, ale tak naprawdę S W W już wówczas nie może podejść, a być może człowiek z S W W miałby lepsze podejście, tylko już nie może, bo oficer wywiadu cywilnego zarejestrował.
Dokładnie tak. Tutaj jakby i tutaj oczywiście w ramach tych, w ramach kontaktów między służbami tego typu uzgodnienia, prawda, koordynacje powinny, powinny być miejsca. I <clears throat> pytanie jest, na ile efektywnie i z na ile dobrą taką wolą do tych konsultacji poszczególne służby podchodzą. Tak jak mówię, jest w tym dużo rywalizacji, więc zejście z rejestracji nie zawsze jest mile widziane.
Jasne.
Chociaż ta druga służba, tak jak pan powiedział, może mieć z tego większą korzyść, no ale na zasadzie trochę psa ogrodnika.